Cześć, witam wszystkich serdecznie na pierwszym w nowym roku spotkaniu z Ajurwedą, czyli live'ie na Instagramie na tematy powiązane z Ajurwedą i z moją e, praktyką jako terapeutka Ajurwedy, jako masażystka i jako nauczycielka Ajurwedy. Już wkrótce będę oferować e, kursy różne, różnego rodzaju szkolenia. E, A dzisiaj opowiem Wam o jednym z ziół ajurwedyjskich, które działa na pamięć i na koncentrację. Ja niedawno opowiadałam o brami. Brami jest takie najbardziej popularne jako zioło ajurwedyjskie, a dzisiaj opowiem o innym ziele. A w ogóle to tak z okazji Nowego Roku życzę Wam spełnienia, szczęścia, zdrowia i tego, żebyście łatwo dochodzili do swoich celów. Pokażę Wam, co to za zioło, o czym dzisiaj opowiem. To zioło może nie jest aż tak popularne jak brami. E, nazywa się Shankha Pushpi, e, ale jest równie cenne, ma trochę innego rodzaju, e, innego rodzaju cechy, innego rodzaju zastosowania, działania, ale ma też podobne. E, poprawia pamięć i koncentrację. Szczególnie jest to ważne w przypadku dolegliwości u seniorów, osób starszych. Shankha Pushpi jest polecane przy chorobach takich jak na przykład Alzheimer. Dzisiaj Wam opowiem o właśnie Shankha Pushpi, tym ajurwedyjskim ziele, i mam e, dzisiaj taki plan. Shankha Pushpi jest to roślina, e, która chociaż w Polsce nie rośnie, ale w Polsce możemy ją kupić. Jest już ogólnie dostępna w sklepach, które sprzedają ajurwedyjskie zioła. Co się stosuje? Stosujemy i całą roślinę, i sam sok z Shankha Pushpi.
E, smak energetyka. Shankha Pushpi ma smak cierpki. E, działa troszkę lekko ogrzewająco i co jest istotne, że równoważy wszystkie energie, wszystkie trzy dosze, wata, pita, kapha, czyli jest odpowiednia dla każdego typu konstytucyjnego. Jest to bardzo istotne również z tego względu, że jeżeli ktoś potrzebuje takiego zioła, a nie wie, jaką ma konstytucję, czy jakie dosze wyszły z równowagi, to Shankha Pushpi w tym momencie tej równowagi dosz nie zaburzy, czyli harmonizuje wszystkie trzy dosze. Działa harmonizująco na wata, pita, kapha i działa lekko ogrzewająco. Głównie działa na nerwy, tkankę na nerwy i na układ nerwowy i na układ krążenia. Czyli bardzo jest powiązane z tym, co nazwiemy w medycynie zachodniej właśnie nerwami, neuronami, tkanką nerwową, rdzeniem, mózgiem, krążeniem, krążeniem, mikrokrążeniem w mózgu. Rodzaj działania Shankha Pushpi działa i tonizująco, i wzmacniająco, i również uspokajająco. I poprawia mikrokrążenie w mózgu, czyli zobaczcie, że działa trochę podobnie jak na przykład kawa, w ogóle ogólnie kofeina, która też poprawia mikrokrążenie w mózgu, ale to zioło Shankha Pushpi ma jednocześnie działanie uspokajające, czyli przeciwne niż kofeina. Natomiast ma wiele takich pozytywnych cech. Jeżeli ktoś chce na przykład ograniczyć kawę, ograniczyć kofeinę, a taka osoba może czuć, że, że kofeina coś daje, czyli poprawia mikrokrążenie w mózgu, to Shankha Pushpi jest takim ziołem, które może zastąpić To działanie kofeiny, czyli poprawić mikrokrążenie w mózgu, a jednocześnie nie ma żadnych przeciwwskazań, czyli nie ma też skutków ubocznych takich jak w przypadku kofeiny, jak wyczerpywanie energii nadnerczy, czy jak osłabianie na przykład kosmków jelitowych, czy pobudzenie. Kofeina pobudza, natomiast Shankha Pushpi uspokaja. Czyli jest to również jakiś środek, jeden z środków, który możemy zastosować, jeżeli chcemy ograniczyć napoje z kofeiną. Shankha Pushpi przede wszystkim jest znane jako zioło poprawiające pamięć i koncentrację, ale ma bardzo wiele również innych zastosowań, innych działań, takich jak na przykład um, obniża poziom cholesterolu, poprawia stan organizmu przy nadczynności tarczycy. Jest bardzo dobrym ziołem w przypadku bezsenności, ale dobrze stosować je na przykład rano, poprzez to, że poprawiając to mikrokrążenie w mózgu, uspokajając, ale jednocześnie może działać w taki sposób, że człowiek ma więcej energii, czyli wieczorem, jeżeli ktoś z Was cierpi na bezsenność, to wieczorem dobrze jest Shankha Pushpi nie stosować, ale bardziej stosować rano. Oczywiście są to kwestie indywidualne. Shankha Pushpi sprawdza się jako lek w przypadku padaczki, wszelkich zaburzeń związanych z umysłem, czyli tak zwanych zaburzeń psychicznych, czyli Shankha Pushpi jednocześnie wzmaga pamięć, koncentrację, poprawia inteligencję, poprawia to mikrokrążenie energii w mózgu i jednocześnie działa harmonizująco na mózg. Ma bardzo wiele zastosowań, również takich jak niwelowanie ból, bóli, bólu związanego z jakimś pobudzeniem nerwowym, tak zwane nerwobóle niweluje.
Nie ma żadnych przeciwwskazań, czyli możemy wszyscy stosować Shankha Pushpi. Biorąc pod uwagę to, że harmonizuje wszystkie trzy dosze i że działa trochę rozgrzewająco. Jeżeli bym porównała na przykład Shankha Pushpi z takim ziołem jak Brahmi, to jest to właśnie tego rodzaju różnica, że Shankha Pushpi trochę rozgrzewa, a Brahmi działa ochładzająco lekko. Możemy, można stosować razem Brahmi z Shankha Pushpi w przypadku właśnie takich dolegliwości jak bezsenność, jak brak koncentracji. Natomiast druga różnica, Shankha Pushpi działa trochę silniej w przypadku osób, które już weszły w taki wiek senioralny i które cierpią na takie poważne, poważniejsze zaburzenia związane z pamięcią, jak na przykład choroba Alzheimera. Natomiast oczywiście nie ma przeciwwskazań, żebyśmy stosowali wszyscy Shankha Pushpi, szczególnie jeżeli mamy, cierpimy, jeżeli ktoś cierpi na te dolegliwości, o których powiedziałam. Dajcie znać, czy Was ten temat w jakiś, jakiś sposób porusza, dotyczy, ciekawi, czy macie jakieś pytania. Ja w nowym roku będę prowadzić właśnie spotkania z Ajurwedą, czyli takie cotygodniowe live'y na Instagramie. Będę jeszcze testować takie live'y i spotkania z Ajurwedą, co jest istotne, są zapisywane na moim koncie Dobrostany, podkreślnik Dobrostany. Natomiast co jakiś czas będę jeszcze takie live'y, takie spotkania prowadzić, które nie będą zapisane, na tematy y, takie bieżące, związane z tym, e, jakie możecie mieć pytania, związane na przykład z różnymi kursami, tak jak kurs oczyszczania, ten, który już się zbliża, już wiosną bieżącego roku. Taki kurs oczyszczania kilkutygodniowy przeprowadzę i będę mówić o różnych kwestiach takich bardzo, takich bardziej już dotyczących e, rzeczy bieżących, czyli też takich organizacyjnych. Czyli będą spotkania z Ajurwedą zapisywane, gdzie na każdym spotkaniu z Ajurwedą są tematy, e, tematy, mm, które jak przesłuchasz w trakcie, coś bardzo dużo z tego wniesiesz. Jak przesłuchasz za tydzień, również bardzo dużo z tego wniesiesz. Jak przesłuchasz za dziesięć lat, również bardzo dużo z tego wniesiesz. E, czyli takie ponadczasowe tematy, tak jak Ajurweda jest tematem ponadczasowym. Ciekawa jestem, czy wśród Was są osoby, które jeszcze się tak nie zetknęły z Ajurwedą, że na przykład nie wiedzą, co to w ogóle znaczy, co to jest ta Ajurweda. Czy y, chcecie, żebym Wam y, wytłumaczyła tak od podstaw, co to jest Ajurweda? I do zobaczenia za tydzień. I wkrótce będę poza Instagramem prowadzić taki wykład na temat smaków. Mamy sześć smaków, każdy z tych sześciu smaków w różny sposób działa na organizm. I mając tą wiedzę, w jaki sposób dane smaki działają, gdzie, w jakich produktach możemy dane smaki znaleźć. Czasami to nie jest takie oczywiste, czyli jeżeli jemy e, sól na przykład, to wiemy, że to jest smak słony, ale czasami e, jedząc jakąś potrawę nie wiemy, że tam jest smak jeszcze na przykład ostry, że kilka smaków jest w, jakim, w jakimś produkcie żywnościowym. Więc to też przekażę na wykładzie o takich najważniejszych produktach żywnościowych. Informacje o wykładzie będą w newsletterze Listy z Dobrostanu. Link jest w bio i będą na stories, będę też pisać, więc, więc śledźcie stories. Pamiętajcie, żeby szczególnie, szczególnie w tym roku nowym dbać o siebie. Co jest ciekawe, taka dygresja, ale to może nie jest do końca dygresja. Ajurweda, podobnie jak astrologia wedyjska, czerpią z jednego źródła, czyli z wiedzy wedyjskiej, która ma Ma korzenie w Indiach. Natomiast moim osobiste podejście, ja się też zajmuję astrologią wedyjską, ale jestem otwarta na wszelką wiedzę, którą mogę nazwać wiedzą taką starożytną, pochodzącą od mędrców starożytnych, taką wiedzą, która jest w pewien sposób ugruntowana i stała, stała, niezmienna. I rok według astrologii między innymi chińskiej, rok właśnie bieżący, w astrologii chińskiej zaczyna się ten rok od w lutym albo w styczniu, zależy, który kalendarz przyjmiemy. I będzie to rok, gdzie energia kobieca będzie miała dużo, duże pole do popisu, dużo do powiedzenia. Dużo w porównaniu z rokiem jeszcze bieżącym, czyli rokiem tygrysa o energii yang, o energii męskiej. Natomiast właśnie ten rok bieżący, który według astrologii chińskiej się wkrótce zacznie, będzie związany z energią żeńską. Także się też cieszę z tego. Każda z tej wiedzy jest taka komplementarna, jest spójna, ale czasami możemy wziąć pod uwagę oddzielnie którąś, e, którąś z przekazów wiedzy, któryś z przekazów wiedzy, oddzielnie kolejny i dojść do jakichś wniosków, które dla nas będą bardzo cenne i istotne. I życzę Wam wszystkiego dobrego, abyście właśnie też w tym nowym roku swoją energię żeńską pielęgnowały i żebyście wydobywały z tej energii to, co jest najlepsze, co możecie zrobić dla siebie i dla innych najlepszego. Pozdrawiam serdecznie. Do zobaczenia wkrótce.